Gosia Brzezińska, kanał Koloseum Super Expressu, z nami Robert Pasut po zwycięstwie. Cześć.
Siema, dziękuję bardzo. Znaczy, nie wiem za co, ale tak, po zwycięstwie.
Gratulowałam przed, więc może za to jeszcze dziękuję.
A, tak, dobra, tak. Dzik Lemon, pycha.
Jesteś taki jeszcze w emocjach, no bo tak naprawdę dzisiejszego wieczoru to było najlepsze skończenie walki i czy ty się spodziewałeś takiego obrotu spraw w ogóle?
No, wiedziałem, że wygram z populistą, tylko nie wiedziałem, że tak po prostu w sumie wkurwił tym knockdownem i tymi tekstami o robieniu loda i tak dalej. Nigdy nikogo bardziej nie nienawidziłem we Freak Fightach, nawet Jacka Murańskiego wolę od niego, kurwa. Ale za przygotowanie fizyczne szacunek, bo wiem, że się przygotował. Bo nikt mnie we freakach nie usadził na dupę, tak jak on. Pierwszy raz miałem tak, że mi ktoś pierdolnął i nagle usiadłem, więc za to szacunek. A miałem 4 walki, jedną z Ginoldem, a nie wiem, czy wiecie, jak bije Ginold.
No właśnie, i jeżeli chodzi właśnie o ten pojedynek, no to dużo się działo, zanim skończyłeś tę walkę i też dostałeś swoje. Czy zrobiło to na tobie jakieś większe wrażenie?
Tak, bo miałem coś takiego w głowie, kurwa, teraz przegrałem rundę, muszę go ujebać, bo inaczej przegram rundę. Dlatego zacząłem bić te haki po prostu.
Ty po prostu się tak sfokusowałeś i w takiej wściekłości w niego wleciałeś i tak się to udało, ale czy w głowie <laughs> był plan w ogóle na coś takiego?
Tak był plan, żeby boksować więcej i po prostu krzyknął trener, no. Ale dobra, chuj, stop. Pamiętajcie wszystkich, kurwa, wyzwanych, nie psrajcie się, Koro będzie bity, Paweł Jóźwiak będzie napierdalany po...
No właśnie. Skąd ty w ogóle pomysł na tego Kora, biednego chłopaka?
Bo tył się, kurwa.
Przed chwilą widziałam waszą konfrontację tutaj.
Tył się jest paskudny.
Ale co, przesadzasz zdecydowanie.
Paskudnym pasztetem jest Paweł Jóźwiak, dziadu jebany, dostaniesz w pierdol. I jeszcze do tego Kukold, Gimper Kukold razem z Rewo dostaną, łby im porywam. Za to, że mnie do wywiadu zaprosili, piątki przybijali, a potem mówili, że kurwa, a potem mnie obrabiali mi dupę, bo ich widownia się na nich rzuciła. Jak można być taką dwulicową kurwą?
Dobra, to co się stało z Robertem Pasutem, że wraca nagle w takiej formie i wyzywa wszystkich po kolei do walki, jest pewny siebie, tak, tak bardzo.
No jak się wygrywa, to się wyzywa. Jakbym przegrał, to też bym ich wyzwał, bo ja jestem głupi. Oj, bo mnie...
A, czyli może to jest odpowiedzią na wszystkie pytania.
O ja, kurwa, bo teraz mi... Sorry, nie lubią mnie teraz, kurwa, nie wiadomo za co i...
Reakcja widowni na twoje zwycięstwo i to, że też nie mogłeś się w spokoju wypowiedzieć tam w klatce, to jest w pewnym sensie tak dołujące, co?
Nie, to po... Nie, co ty w ogóle, fajnie, że wiesz, najgorzej...
Nie, w ogóle cię to nie rusza.
No najgorzej jak wchodzisz i cię nie widzą. Nie, ty, kochana, nie rozumiesz. Znaczy rozumiesz to.
Ja próbuję ciebie zrozumieć.
W naszym zawodzie nie jest ważne, czy cię kochają, czy nie, tylko że czy cię widzą.
Czyli chcesz, żeby mówili, byle mówili.
Tak. I żeby zapraszali mnie do tej federacji, bo kocham Fame MMA, profesjonalna federacja, fantastyczna, mamy zapewnione jedzenie, hotele, fantastycznych pracowników. Chciałem podziękować wszystkim, którzy organizują te gale. Wam też w Mediarumie. Słuchajcie, to jest niepowtarzalne, coś takiego powstało z niczego. Trzeba być dumnym jako Polak z tego, że mamy takie coś. Jest to na takie... Widzieliście konferencję, na której Ferrari siedział? Wyglądało jak, kurwa, jakieś spotkanie szkolne, samorządu szkolnego.
Oni dopiero zaczynają, ale to prawda, przepaść była ogromna.
No i właśnie skoro rozmawiamy o Amadeuszu, prosto z widowni wchodzi właśnie teraz do klatki. Co ty sądzisz o takim wybryku?
To jest, no i to jest kolejny plus dla Fame'u, że ratują sytuację na szybko, no bo ten kaczor, no nawet mi się nie chce gadać, przecież żałosne.
Do kaczora byś nie wyszedł.
No nie, no ale jak można pijanym być, no.
No, jak widać w jego sytuacji można, to jeszcze zapytam ciebie, nie było tego podania ręki, nie zakończyliście konfliktu z Takefunem i to chyba nie nastąpi. I o tych populizmach najwięcej wspominasz. Jaki populizm ze strony Takefuna najbardziej cię dotyka?
Sram na niego, słuchajcie, już, mam go wyjebane, jak chce może być, niech się przygotuje rewanż. Obudź się, takefun, bo się zesrałeś, no.
Dobra, dzięki wielkie, gratulacje raz jeszcze.
Proszę.